Ja myślę, że terminal w Świnoujściu wpisuje się w tak naprawdę pewny podstawowy element, który był realizowany w zeszłym roku w Unii Europejskiej, a mianowicie w ideę Unii Energii. W zeszłym roku powstały pewne podwaliny regulacyjne, pewne podwaliny prawne pod to, aby bliżej zintegrować rynki sektora energii w Europie Centralnej, a jednocześnie aby, aby połączyć poszczególne rynki odpowiednią infrastrukturą przesyłową. Najlepszym przykładem, myślę, w tym zakresie jest budowa i oddanie do użytku w grudniu zeszłego roku połączenia elektroenergetycznego między Polską a Litwą. Połączenia, które było wybudowane tak naprawdę przez dwie firmy członkowskie S I P u, mianowicie P S E i Litgrid. Jest to bardzo ważne połączenie, dlatego że z jednej strony zapewnia obydwu państwom swobodę wymiany przesyłu handlu energii elektrycznej, co jest szczególnie ważne w sytuacjach kryzysowych, a z drugiej strony po dziesięciu latach umożliwia Litwie, Łotwie i Estonii przyłączenie się do europejskiego systemu energii. Ważną częścią Unii Energii jest właśnie korytarz północ-południe. Korytarz północ-południe rozumiany jako pewna sieć połączeń infrastrukturalnych pomiędzy krajami Morza Bałtyckiego, Adriatyku i Morza Czarnego. Terminal w Świnoujściu, ale także terminal w Kłajpedzie i terminal w Chorwacji na wyspie Krk są bardzo ważnym elementem tych um, połączeń. Żeby korytarz północ-południe był w pełni efektywny i zapewniał bezpieczeństwo w sektorze energii w regionie, niewątpliwie ważne jest też odpowiednie jego połączenie z istniejącą oraz planowaną infrastrukturą na linii wschód-zachód. Te prace już się toczą, a projekty są realizowane. Także w moim odczuciu terminal w Świnoujściu jest ważnym, fundamentalnym elementem budowy korytarza północ-południe, który zresztą jest bardzo szeroko wspierany i um, wspierany przez przedstawicieli Komisji Europejskiej.